Witamy w Energy Gaz Polska. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu montaż instalacji gazowej do Kia Sportage, auto z 2006 roku, dwulitrowy motor, 140-konny. Założyliśmy tutaj instalację BRC i przejdźmy do pokazania podzespołów instalacji. Komputer sterujący pracą instalacji LPG, filterek fazy ciekłej, dalej niżej mamy reduktor instalacji gazowej, z lewej strony filterek fazy lotnej, a pod pokrywą mamy wtryskiwacze BRC koloru pomarańczowego. Przełącznik. Przełącznik został założony z lewej strony kierownicy w wolnej zaślepce. Tutaj na życzenie klienta. Wlew pod klapką i zbiornik w tym aucie 55-litrowy w miejscu koła zapasowego. Jeszcze z prawej strony mamy miejsce na różne jakieś tam graty, żeby schować. Przejdźmy do podsumowania. Cena instalacji do tego auta to 2900 zł, zwrot następuje po około 11-12 tysiącach. Auto pali około 9 litrów benzyny, czyli 10 gazu musi spalić. Zbiornik, oszczędności na 1000 km to około 250 zł i zasięg na tym zbiorniku tym autem no to jest około 440 km, czyli wynik przyjemny. Dziękujemy i zapraszamy do Energy Gaz Polska.